Cześć, ja nazywam się Michał, to jest Młody, a teraz pokażę Wam nasze biuro. Tu jest laptop, tu jest wieszak, tu jest szafka, a tu jest kurtyna. Jakby co, to tam za kurtyną są ludzie i się wstydzą Wam pokazać, no ale to ja będę musiał robić za twarz. Tak więc przede wszystkim biuro to jest miejsce pracy, stąd mamy biurka, stąd mamy laptopy, w sumie laptopa, stąd mamy drukarkę, o której już wcześniej mówiłem, albo później, w zależności od tego, jak został zmontowany ten film. Oczywiście mamy Słowo Boże, to jest również bardzo ważny element tego biura. E, mamy również kanapę. Co tu jeszcze mamy? Moi drodzy, mamy wieszak, który już poznaliście. Mamy wspaniałą szafkę, którą już poznaliście. A no przecież, jeszcze bym zapomniał o banerze. Ja, to jest niszczarka do papieru. Tutaj mamy niszczarkę jeszcze do papieru. No i oczywiście, ojej. Mamy tutaj, jak to się nazywa, cukierki? Jakie cukierki?
Duchowe.
Duchowe cukierki. A? Mówiłem wam, że ktoś jest za tym, za kurtyną? Również mamy tutaj cukierki duchowe, czyli właśnie cytaty. Na każdy dzień można sobie wziąć na przykład jeden i zobaczyć, co Słowo Boże ma dzisiaj nam do powiedzenia, a konkretnie Bóg przez Słowo Boże. Również takie cukierki są do zakupienia na naszej stronie internetowej. A teraz Wam powiem, co ja wylosowałem. Jak trudno się to robi jedną ręką. Moi drodzy, Ewangelia według świętego Marka, czwarty rozdział, dwudziesty szósty werset do dwudziestego siódmego. Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił na ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy, nasienie kiełkuje i rośnie. Sam nie wie jak. Myślę, że to jest ważny bardzo cytat. Tym bardziej właśnie, żeby przedstawić może mniej więcej, troszeczkę innymi słowami, wizję młodych na progu.
Dobrze, w takim razie tutaj już by było wszystko. Idziemy na magazyn. Ho, ho, ha, ha, ha. Wiecie co, kiedy tak trzymam Was tutaj na selfie sticku, jest mi o wiele lepiej, więc czuję się o wiele luźniej, także troszeczkę inne energie będą, ale trudno. Więc tak, tutaj jest kawa, a wiadomo, w kawie nie chodzi o to, żeby był porządek, tylko o to, żeby była dobra, a kawa jest dobra. To mogę Wam powiedzieć. Mamy tutaj różnego rodzaju rzeczy. Dobrze, krótko i na temat. Eee, tu są wszystkie rzeczy, które możecie znaleźć u nas właśnie na sklepie. E, różnego rodzaju rzeczy, ale też na przykład kawiarenkowe, e, czy książki między innymi właśnie, e, które pomagają animatorom e, być animatorem na e, spotkaniach przygotowania do bierzmowania. Różnego rodzaju plakaty i wiele, wiele innych. No i siema! I tablica korkowa. Niezagospodarowana aktualnie, ale na pewno się jeszcze przyda. Witam bardzo serdecznie na kanale Młodych na Progu. Dzisiaj o temacie, który w Kościele jest bardzo wdzięczny. Dzisiaj o pieniądzach chcemy jako właśnie Biuro Młodych na Progu odpowiadać na Wasze potrzeby i też jasno pokazywać Wam, na co idą nasze pieniążki, Wasze pieniążki, które przede wszystkim dajecie. Więc chciałbym podzielić to na takie może dwie różne podgrupy. Podgrupa wydatki miesięczne i podgrupa projekty. Więc po pierwsze, z racji obecnej sytuacji też chcemy do Was właśnie dojść tą drogą internetową, jak już pewnie wiecie. Stąd właśnie rodzą się różnego rodzaju koszta, takie właśnie jak sprzęt, oprogramowanie i tak dalej, i tak dalej. Więc już kupiliśmy stojak właśnie, na którym stoi telefon, na którym możemy właśnie nagrywać ten materiał. Tak więc trochę sprzętu już kupiliśmy, ale jeszcze więcej niestety nam potrzeba, takie właśnie jak oprogramowanie dla grafika. Potrzebujemy też właśnie laptopa, potrzebujemy mikrofonów, więc troszeczkę tych wydatków się nam nazbierało. Ze względu na panującą sytuację, młodzi dalej potrzebują Ewangelii, dlatego chcemy dojść do nich z tą Ewangelią właśnie przez internet, dlatego stąd właśnie potrzebujemy tyle tego sprzętu. I to by było na tyle a propos tych najnowszych potrzeb, które zrodziły się z naszego pragnienia właśnie głoszenia Ewangelii. Teraz przejdźmy do tych takich rzeczy, które jeszcze przed czasem pandemii były nam potrzebne. Czyli po pierwsze wynajem biura, w którym teraz obecnie jesteśmy, a po drugie, tak jak mówi Ewangelia według świętego Mateusza, dziesiąty rozdział, dziesiąty werset, każdy pracownik jest wart swojej zapłaty, dlatego część pieniędzy, które właśnie przelewacie, idzie również dla pracowników na wypłaty. No i nie zapominajmy też o tych podstawowych dla biura potrzeb, takich właśnie jak papier do drukarki, tusz, spinacze i wszystkie takie rzeczy. Teraz przejdziemy do opłat, opłat, które są związane z projektami, które mamy właśnie w planie, a na ten moment tych projektów mamy trzy. Pierwszy projekt, którego owoce już możecie zauważyć, czyli właśnie Domowa Szkoła Animatora. E, wszystkie oczywiście właśnie potrzebne opłaty, czyli dla tej, dla tej osoby, która montuje te filmiki, e, potrzebujemy również właśnie mikrofonów. Do tego dochodzi jeszcze właśnie wynagrodzenie dla grafika. I nie zapominajmy właśnie o tym, że chcemy zdobywać coraz to nowe zasięgi. Chcemy, żeby Domowa Szkoła Animatora dotarła do jak największej ilości osób, dlatego też chcemy pozycjonować lepiej nasze posty na Facebooku, gdzie będą właśnie nasze filmiki na YouTubie. Jak już pewnie wiecie, mamy w planach właśnie wydać książkę Dom dla Młodych pod tytułem Dom dla Młodych. Stąd oczywiście właśnie biorą się różnego rodzaju opłaty. Przede wszystkim chcemy, żeby to było jak najbardziej jakościowe. Chcemy, żeby książka była jak najlepiej wydana. Chcemy zainwestować w dobrej jakości papier, chcemy, żeby okładka była jak najlepsza. Stąd właśnie biorą się też wynagrodzenia dla grafika. Oprócz grafika chcemy również nająć właśnie profesjonalnego redaktora, profesjonalnego korektora do tej książki. Tak, oczywiście nie chodzi o ten korektor, który zmazuje tekst, tylko korektor, czyli człowiek, który będzie mógł sprawdzić, czy jest to dobrym językiem napisane. Również mamy trzeci projekt, czyli właśnie wydanie formacji dla wspólnot i tutaj koszty są podobne jak przy książce Dom dla Młodych, to znaczy oczywiście korektor, oczywiście redaktor, oczywiście grafik, dobra jakość papieru, dobra okładka, więc tu się to nie zmienia. Warto wspomnieć, że chcemy, żeby książka nie tylko była ładna, ale też i przede wszystkim praktyczna, żeby to Wam dobrze się z niej korzystało. Po prostu chciałbym powiedzieć, że też uczymy się robić takie materiały. Chcemy właśnie w jakiś sposób docierać do Was. Nie wiemy jeszcze, jak to zrobić. Bardzo liczymy na Wasz jakiś taki feedback a propos tego, co można by było zrobić lepiej, co jest fajne, to, co już pewnie znacie właśnie z różnego rodzaju rekolekcji i spotkań ekipy. Więc może powiem tak. Jeżeli czujesz, że w jakiś sposób coś potrzeba jeszcze dopowiedzieć, może chcesz o coś zapytać, gdzie właśnie jakie pieniądze idą, Jak to wygląda? Pytaj. W sensie biuro jest od tego, na takie pytania odpowiadać jak najlepiej, jak najsprawniej, więc jak najbardziej biuro stoi otworem. Więc przede wszystkim piszcie na maila. Może bardziej przystępne będzie, żeby pisać może na Facebooku. Jak najbardziej. Każda informacja nam się teraz przyda na to, jak najlepiej po prostu stworzyć tę naszą taką małą internetową wspólnotę młodych na progu.